Tak na chwilę, chodź trener.
Samo?
To samo, tak? I teraz łapiesz mnie za nogi, za stopy i najnormalniej w świecie łapiecie się za kark, łokcie proste i sobie robicie, patrzcie, tu i sobie wstajecie i tak sobie razy piętnaście robicie to, rozumiecie? piętnaście razy. Dlatego mówiłem, żeby się wagowo dobierać. Ręce na karku! Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja miałem tak ręce, czy miałem... Wyprostuj te. Kurwa. Tak miałem ręce, nie? I na dół. Na dół, no niżej! Niżej, nie bój się! Nie bój się, niżej i do góry. Ty, ty, co ty, co ty, ja robisz? Ja tak ci pokazywałem? Kurwa. Na dół, na dół, ni niżej, niżej! Kurwa, niżej. I do góry. Wyprostuj te łokcie. Niżej, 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 niżej! I do góry. Możecie oddychać.